V dwanaście umarło. Czas wstać! Bierzemy go. Grzesiu, patrz i płacz. Tu jest dusza. Trzeba ją nawodnić olejem i obudzić jak lwa. Ale najpierw badanie nerek.
To nie samochód. To przyszły władca czerwonego kurzu.
Klimat tropikalny, tapicerka też. Ale my zrobimy nówkę sztukę. Polska, szykuj się na potwora.
Dotarła z buszu? Z bananami w bagażniku.
Przebieg cofnięty to nieważne, ale blacha jeszcze trzyma.
Pod warunkiem, że mówimy o blachach rejestracyjnych.
Tak.
Kuny tu były. Urządziły sobie P R L. Nawet radio jest pogryzione.
Ale patrz, I S O jeszcze działa. Coś z tego będzie.
Cylinder cztery, trup. Cylinder sześć, trzyma za rękę. Skrzynia. Zwiała do Afryki.
Zabierzemy ją z powrotem w kartonie.
A ja to pamiętam. Ech, jakby to było w dziewięćdziesiątym pierwszym. Tyle, że dziś śmierdzi. No nic, bierzemy się za robotę, Przemciu.
Szafrański! Nie zdążysz pomalować maski, jak ja już wygram tor!
Czas pokaże, kto ma warsztat, a kto kozę.
Po jednej stronie instynkt i improwizacja, po drugiej procedury i perfekcja. Kto wygra?
Nie ma liturgii bez heretyków. Robimy przeszczep, jak w Mbala, tak i w Stuttgarcie.
Tu jest król. Tylko trzeba go wychować od nowa.
Lobo wstawił V osiem, my zostawiamy oryginał.